A w raporcie czas na kolejnego gościa. Już teraz łączymy się z Filipem Kaczyńskim, posłem Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam serdecznie państwa.
Panie pośle, kiedy ta rana polsko-ukraińska może się zabliźnić i czy to w ogóle jest możliwe?
To jest trudne pytanie, redaktorze, panie redaktorze, czy to w ogóle jest możliwe, ale na pewno tą ranę w jakimś przynajmniej stopniu pomogłoby zabliźnić to, aby Ukraińcy po pierwsze otwarcie przyznali się do tego, co się stało, no i oczywiście przeprowadzili ekshumację, dając też możliwość rodzinom tych osób, przecież no, przodkowie ofiar tej strasznej zbrodni żyją do dzisiaj, więc no,
I panie pośle, tę walkę zapowiada prezydent elekt Karol Nawrocki jako już prawie były prezes Instytutu Pamięci Narodowej. Widzieliśmy, jak mocno o tę prawdę historyczną zabiegał. Czy równie mocno o prawdę historyczną z takimi pozytywnymi skutkami, o ile można tak to ująć, dla tych ofiar pomordowanych na Wołyniu, będzie walczył prezydent elekt Karol Nawrocki?
jestem przekonany, panie redaktorze, że w, co najmniej w takim stopniu, jak, jak mówi teraz, dlatego że właśnie tak jak pan redaktor wspomniał, Karol Nawrocki, doktor Karol Nawrocki jest historykiem no, z racji wykonywania swojego zawodu, ale też można powiedzieć z pasji. On przecież jako prezes Instytutu Pamięci Narodowej, ale również też wcześniej, kiedy piastował w tym instytucie inne funkcje, no właśnie pracował na to, aby ta pamięć historyczna naszego kraju była taka, jaka była naprawdę, jeśli chodzi właśnie o temat rzezi wołyńskiej. Bez wątpienia jest to bardzo ważna sprawa ze względu na prawdę historyczną, tak jak powiedziałem, no i sprawiedliwość, która należy się Polakom.
A dlaczego, panie pośle, przez tak wiele lat Ukraina nie chce zgodzić się na ekshumację Polaków pomordowanych na Wołyniu i w Galicji Wschodniej?
No panie redaktorze, no mówiąc wprost, z tego względu, jaki był wymiar tej strasznej zbrodni. Jeśli doszłoby do ekshumacji, no wtedy można powiedzieć, cały świat zobaczyłby pewnie po raportach z tej ekshumacji, zobaczyłby czarno na białym, w jak okrutny sposób, kompletnie no, odzwierzęcy można powiedzieć, zachowywali się ci mordercy Polaków. My oczywiście to wiemy i też choćby z filmów, z książek, z historii, też z przekazywanej wiedzy przez osoby, którym udało się ujść życiem, ale pamiętają ten okres bądź przekazywali te informacje młodszym pokoleniom. Ale to, panie redaktorze, cały czas jest, można powiedzieć, albo jakiś przekaz, albo film, albo książka. Jednak jeśli doszłoby do ekshumacji, doszłoby do tych raportów i wtedy byśmy mogli zobaczyć naocznie, namacalnie wręcz dowody tej zbrodni. Myślę, że no, Ukraina boi się tego wizerunkowego następstwa tych informacji.
Panie pośle, zmieniamy temat. Dziś też to spotkanie może przejść do historii. Mecz Igi Świątek. Będzie pan oglądał, panie pośle?
No, myślę, myślę, że tak. Myślę, że tak, jak tylko znajdę chwilę, bo akurat dzisiaj mam, mimo że jest weekend, ale dość pracowity i obfity wydarzenia jeszcze dzień. Oczywiście kibicujemy.
Czego się, czego się pan spodziewa, że zdobędziemy, że Iga Świątek, że Idze Świątek uda się wygrać to spotkanie?
Ja w to wierzę, panie redaktorze. Przyznam, że nie jestem jakimś specjalistą, jeśli chodzi akurat o tą dziedzinę sportu, no ale w każdej dyscyplinie sportu, kiedy gra nasza zawodniczka w tym wypadku i też taka utytułowana i dobra i wysokiej klasy zawodniczka, no bez wątpienia cała Polska będzie kibicować, powinna kibicować, ja również będę kibicował.
To jest oczywiście niezwykle istotne, byśmy kibicowali. To jedno pytanie jeszcze chciałbym, niesportowe, ale zapytać o to, co dzieje się w rządzie. Krótka odpowiedź, panie pośle. Ta rekonstrukcja, kiedy możemy się jej spodziewać?
Dla mnie to jest bez znaczenia, panie redaktorze, bo jedyna rekonstrukcja, która dawałaby mnie jako posłowi na Sejm R P satysfakcję, to jest dymisja tego rządu. Zmiana premiera też by, podejrzewam, tutaj wiele nie wniosła, bo to całe środowisko Koalicji Obywatelskiej, tych wszystkich partii, które dzisiaj tworzą koalicję trzynastego grudnia, no jest na tyle skażone, że tutaj już, szanowni państwo, niestety nic nie pomoże, na pewno żadna rekonstrukcja.
I musimy,
Ten rząd powinien się podać do dymisji.
i musimy postawić kropkę. Pięknie dziękuję. Filip Kaczyński, poseł Prawa i Sprawiedliwości.
Bardzo dziękuję.
Dobrego dnia, panie pośle. Posłuchajmy, co